Halo, halo, z tej strony Luigi Brother. Nagrywam to już drugi raz i też się nie spodziewałem drugiego filmu pod rząd. W drugim dniu. Mam nadzieję, że się wyrobię to wysłać w niedzielę. No, dobra, lecimy. I tym razem włączyłem dźwięki z gry. W ogóle może wam wstawię to na YouTube, jeśli będziecie chcieli. No, no, nie, jest porąbana mechanika. Jak patrz, jak jadę myszką w dół, to idzie mi w górę. Gdy w górę, idzie mi w dół. Shit. Lecimy. Uroczy kotek. Bum. Mam nadzieję, że teraz nie, nie będzie laga. Jej, nie ma laga. Muszę się oglądać, czy jakiś potwór za mną nie jest. Kurde, Mario, co ty zrobiłeś? Ogólnie na tym piętrze doszedłem tylko do... Ach, doszedłem tylko do sto drugiego poziomu, do sto drugiego pokoju, dalej nie. Mam nadzieję, że oglądaliście poprzedni film, bo jeśli nie, to, to smutno. W ogóle jeśli sądzicie o, regula o regularnych filmach, to, to się nie łudźcie, bo nie będzie. Nie będzie regularnych filmów. No nie, no znowu ten typ. Pierniczaj. Pierniczaj ode mnie. Kurde. Nienawid nienawidzę tej gry, ale kocham. Dobra, łamiemy prawa fizyki. Nie, nienawidzę tego, nienawidzę tego zrąbanego sterowania, że jak patrzy się w dół, to patrzy się w górę. Mario, nie mam pojęcia, co ty zrobiłeś temu potworowi i dlaczego on mnie goni. Nie wiem, być może mam amnezję, nie pamiętam tego, ale no. Nie przypomina mi się, żebym, żebym chował tutaj jakieś potwory po tym zamku. Mario, co ty zrobiłeś?
O nie, to, to również jest pewien S C P. To jest jeden z gorszych. Ale ten chyba jest prostszy. Mm. Mario? Mario, już ci mówiłem w poprzednim odcinku, jeśli oglądasz, a raczej oglądasz, to co ty tutaj zrobiłeś? Co ty tu robisz? Okej. Kartę dostępu wezmę. Proszę, niech tu się nie pojawi żaden potwór. Okej. Mam do czegoś kartę dostępu. Mario, nie, nie mam pojęcia, co ty, co ty tutaj robisz, ale no. Mam nadzieję, że dostanę jakieś wyjaśnienia. Um, M M. Użysz. A, a, a. Może szuj, ja stąd spierniczam. Mario, co ty tutaj robisz? Chciałbym przypomnieć, że mam arachnofobię. Tymendo. Czyli lęk przed pająkami. A właśnie goni mnie rąbany wielki pająk. Ja, ja słyszę, jak ten typ za mną łazi. I słyszę, jak czasami próbuje mnie rąbnąć. No, drugi potwór podczas jednego piętra. Mario, to się robi coraz bardziej porąbane. Nie, że kwestionuję twoją pracę, ale to w stu procentach nie jest normalne. Ym, wolę do tego nie wejść, bo już mnie nie goni. No nie, znowu on.
Czy on ze mną jest? Jest. Mario. Au. Będziesz mi musiał to trochę wytłumaczyć. I to trochę bardzo wytłumaczyć. Mario. Mario. Naprawdę. Podziwiam cię. Co ty tu zrobiłeś? O, już? Checkpoint. Okej. Save point. Lecimy dalej. Mhm, mhm. Okej. W tym pokoju podobno już byliśmy. Czasami mi shifta puszcza. Tak samo z siebie. Dobra. Ding. Ding. Może teraz? Nie. Raz. Dobra. To również był pewien S C P, nie ma tu żadnej kartki? Nie ma. Wolę sprawdzać, nie chcę nic zamienić. Bo ja potem sobie to podczas nagrywania to sobie... Znaczy podczas oglądania to ja sobie to tłumaczę. Nie będę wam tłumaczyć. Nie.
Mario? Co ty tu za szkołę robiłeś? Mogę tutaj wejść? Mogę. Ewidentnie jest to szkoła japońska. Dobra. Ja może stąd sobie wyjdę. Dobra, zdecydowanie coś usłyszałem. Zdecydowanie chcę stąd jak najszybciej wyjść. Absolutnie nie schodzę niżej. Im, im szybciej, tym lepiej. Jestem pewien, że coś za mną łazi. Co za mną łazi? Czym ty jesteś? Ale ona brzydka. Już trzy potwory podczas jednego piętra znalazłem. To się nigdy nie powinno wydarzyć. W tym jednego S C P, drugiego dużego pająka i jeszcze ducha szkolnego. No nie, no ona jest szybka. Koleżanko, za blisko. Ale ja mam ciary na nogach. Fajna muzyczka jest w tle. Czekaj, jeszcze raz sprawdzę. Czy to się nagrywa? Nagrywa się. No nie no! Zawiesiła się. O. Tak raz zazwyczaj się zawieszę, kiedy alt tabuje. Więc no. Żadna nowość. Jak sądzicie, dalej za mną idzie? Ja obstawiam, że ona by sobie nie odpuściła. A może jednak? Dobra.
Tutaj już raz. Chciałem powiedzieć, że tutaj już raczej nic nie będzie, po czym wyskoczył, wyskoczyła mi dynka na twarz. Okej. Zielony pokój. Nie oceniam, kto co lubi. Nie, zdecydowanie muszę z nim pogadać. O nie, F NAF. Nie wiem, czy wy słyszeliście, że, że on coś, że on coś powiedział. Ja to słyszałem. Czy ty możesz sobie pójść ode mnie? Nie, że mówię, że jesteś zły, ale, ale jesteś zły. Dobra, to już wiem, że wystarczy, że dodam do... dwa potwory do mojej miniaturki poprzedniej i numer dwa. Tak, to będzie moja miniaturka. Jeszcze za chwilę się pojawi kolejny. Dobra, jakiś... Jakiś potworek mi wyskoczył. Ja stąd spierniczam. Nie chcę mieć żadnego do czynienia z tym miejscem. Jak to jest możliwe, że ja się wspinam idąc prosto? Ktoś mi to może wytłumaczyć? Nie proszę. Mamy. To trochę niepokojący ten plakat. Ile już nagrywamy? czternaście minut. To widzicie, ten film jest krótszy, będzie się mniej przetwarzać przez YouTube. A ja się teraz z wami żegnam. Do zobaczenia i nara.